Dobry. Witamy Was z Tatr. Zmieniliśmy troszkę miejsce pobytu. O dwa kilometry my się przenieśli. Teraz dalej my są w Kościelisku, ale u, można powiedzieć, naszej gospodyni. Ten domek tutaj, właśnie tam Magda idzie. Jademy dzisiaj trochę pohopsać po kępkach. Jademy w sumie bez planu. Zobaczymy, kaj nas tam nogi poniosą. Coś chcemy tam podjechać, coś chcemy przejechać. Wszystko zależy od ty, tego tam, bo... O, dzięki. Takie pogody są niepewne. Zapowiadają na popołudnie burzę, ale może się to nie sprawdzi. Bo jedna już taką rano przeszła i tak jak my obserwowali pogoda, być może wszystko odsunie się na Bieszczady. Także jademy coś pokręcić, nie Magda?
No, trzeba byłoby troszkę
No, rozprostować nóżki.
rozjazd zrobić po tej Tatrze.
Ja, także zapraszamy do oglądania.
Wczoraj był.
Jedziemy salamandrę. Znacie już ten widoczek, nie? Cała panorama Tatr. A my salamandra to wiadomo. tysiąc siedemset wzniosło od skrzyżowania i sto sześćdziesiąt metrów w pionie. Nie jest to łatwy podjazd, bo są te ostre momenty. No ale jademy sobie na razie tu na spokojnie i wchodzi to fajnie. Nie, Magda?
No.
No. No, wjeżdżamy. W sumie doszliśmy do wniosku, że pojadziemy na granicę i właśnie w nią wjechaliśmy na Słowację. Tam mamy Babio, a tu mamy chmury. I kurde, tak kombinujemy z Magdą, czy to jest dobry pomysł tam jechać. No bo wytworzyła się jakoś komórka burzowo. No i chcieliśmy właśnie wjechać na ten szlak wokół Tatr. Tutaj ta część, co prowadzi na Czarny Dunajec. No zobaczymy. szesnaście kilometrów my przejechali. dwieście siedemdziesiąt wzniosł. Zobaczymy, co się za chwilę będzie dziać. Ja, na razie jademy. Jednak nie pojechaliśmy tam.
Yy, Suchej Horze jednak my się nawrócili i wjechaliśmy tutaj w taką, można powiedzieć już teraz szutrowo chyba droga, ale dobijemy tutaj do tego szlaku wokół niby Tatr, tak jakoś to jest tam nazwane, i będziemy się kierować na Czarny Dunajec, a potem z Czarnego Dunajca zaś zrobimy nawrotka, no i tam pojadymy w stronę Ratułu i tak dalej. No ale wszystko zweryfikuje pogoda, nie? Tak, jesteśmy na tym szlaku. Yy, I oto właśnie planowałem, żeby wjechać na, do miejscowości Trstana, czy jakoś to tam było. No ale tam lekko jeszcze widać, ale tu nad Magdą normalnie widać, że, że tam padzę, nie? I no nie ma to sensu. Nie ma sensu się pakować w deszcz. Tam mamy babio, a my nawrócimy i pojadziemy tam tym szlakiem na Czarny Dunajec. No tutaj mamy właśnie takie tabliczki informacyjne. No my jademy na ten Czarny Dunajec dziesięć i pół kilometra. A ja właśnie to chciał zacząć od Trstena, Trstena. No ale tam jak, jak żeście widzieli, no nie bardzo to wyglądało. Po co się pchacie od razu w deszcz, nie? I jechać z mokrymi but-, butami. Nie ma nic gorszego niż jechać z mo-, mokrymi butami. Według mnie. Coś tam widzimy z Magdą, że się jaro. Coś się tam podpoliło w kierunku właśnie tym, co jademy, nie? Nie wiem. Jakiś pożar albo coś. No a my dalej sunemy. Już my są pra-, praktycznie pod czerwonym. Przejadymy główną droga i na Czarny Dunajec. O! Teraz właśnie będziemy przecinać yy, ta główna droga. Magda, mamy wolno akurat, jademy. No i przekraczamy właśnie ta główna droga. Tam jest jeszcze fajny mostek. No, widzę, że przygotowane tutaj mają yy, jakąś wypożyczalnię, jakieś ogródki piwne.
Altanki też są w razie czego, nie?
Ja.
Patrz jak fajnie.
Tu mamy Czarny Dunajec.
I mościk nad Czarnym Dunajcem. Nie kończąco się prosto. Prosto na Czarny Dunajec. Tam właśnie jademy. Tam dalej widać, że coś się poli. I co jeszcze? Te, te pogoda dzisiaj jest naprawdę taką, no niepewno, nie? Bo teraz tam, kaj my właśnie od Kościeliska odjechali, to zaś się jakieś chmury, chmury i nawet słychać, że coś grzmi, nie? Taka jazda, no, na ryzyko. Oby my nie zmokli, ale wątpliwe. <laughs> Domański Wierch zdobyty. Jademy, o! Było to widać na kamerce teraz. Jademy w kierunku Kościeliska. A z Kościeliska widzę, że ciśnie deszcz. Nawet widać te smugi. Chyba zmokniemy. Bardzo dobrze znany mi moment, bo kiedyś tutaj jechałem na Zakopiec. Jedna serpentynka. I jademy. Jednak my nie ryzykowali. Zaczy- zaczęło kropić. Cały czas my jechali między dwoma, można powie- powiedzieć, deszczami, ale w końcu zaczęło coś kropić i przy O S P Ratułów znaleźliśmy taką altana i na razie się myśla, trochę przeczekamy, nie?
Altanka taka, nie? No.
Schowiemy się. No.
Myślę, że w końcu przestanie padać. A jak nie, no to w najgorszej sytuacji trzeba będzie się ubrać i jechać.
Ja, na pewno. No.
I to...
Leje. Czekamy. Ale robi się coraz jaśniej, także za chwilę.
No, przejaśni się. Jest nadzieja.
Ja. Jest nadzieja, że będą mokre drogi. <laughs> Ruszyliśmy z Ratułowa i mamy taką atrakcję. Tęcza. Przestało nam w końcu padać. Jademy dalej. Nawet dobrze, że my to przeczekali, bo patrzcie, tu nie było już tak kolorowo, tu już waliło gradem. No a my przed sobą, o, jest wieża z Gubałówki. Zaraz będziemy zaczynać. Ostry podjazd. Magda, nie? Mało nam było. Jademy zaś słodyczki. Ale widzę optymistyczno. Ta. Jest suchy asfalt. Nie wiem jakim prawem, ale tu jest sucho.
Przynajmniej nie będzie buksować tylnie kółko. Auto z naprzeciwka. Nawet dwa. To jest właśnie jeden z ostatnich makabrycznych podjazdów Tatry. Ten zakręt to jest właśnie jeden z newralgicznych momentów. Bo myślisz se, a będzie lepiej za zakrętem. A tu dalej. Dalej trzeba iść. Tam nad tą tęczą, tak jak widzicie, ta droga. To był właśnie zjazd tutaj do yy, Nowe Bystre. Tam był ten ostry zakręt i teraz tu się spinamy na te słodyczki. Jada, gonia Magdy. No i tu się już widzę, Giewont się odsłonił. Gubałówka, wszystko mamy teraz lewej. Na tym odbiciu, na tym skrzyżowaniu, co tam potem się jechało na te kule, to co był ten osiemnastoprocentowy podjazd, to odbiliśmy w lewo. Jademy tutaj tą drogą i to też wyjdzie na podjeździe na Gubałówka. Zobaczymy, co tutaj ma to do zaoferowania. Jak na razie widzę, że też są fajne liczby. trzynaście jedenaście procent. Wysokość już mamy tysiąc metrów. No. Ale tu czuję, że będzie lżej. Nie będzie tak ostro. No i widać czerwone wierchy. Pogoda się pomału klaruje. Po lewej dalej widzę Gubałówka. Tam będziemy zaraz zmierzać. No i jest tu łagodnie, no. dziewięć procent. Nie jest źle. Za jakąś chwileczkę dojademy do tej głównej drogi na Butorowy. Kurde, chyba troszkę za późno. Tu mówię widoczki właśnie. A teraz z tymi kablami to nie fajnie.
To później jednak oglądali,
Giewoncik i całe nasze Tatry. Kilometr, jeszcze kilometr został do podjechania i jakieś sześćdziesiąt metrów. Tak, Gubałówka mamy ukończono.
Zjeżdżamy teraz do Kościeliska. No i albo jeszcze się kaś pokręcimy, albo po prostu będziemy już jechać na domek, bo zaś zaczęło kropić. Chociaż widoczność jest fajna, słońce świeci, to te, ten deszcz nas dzisiaj zagania do domu. A więc skończymy na dzisiaj już ta zabawa, nie Magda?
No, bo zaś zaczyna padać.
Troszkę my, troszkę my się posmykali po okolicach tutaj, a po hopkach, można powiedzieć, zakopiańskich hopkach.
Hopka. No.
No, może uda nam się ten tysiąc jeszcze dobić, chociaż zobaczymy, nie?
Pogoda jakoś, nie? No nie chce.
No. Także dzień na pewno mamy wykorzystany, chociaż zrobiliśmy eno, chociaż zrobiliśmy eno pięćdziesiąt kilometrów, to na pewno jest to lepsze niż nic nie robienie, nie Magda?
No.
No. Także coś my wykorzystali. No miał być objazd Tatr, no ale pogody się nie wybiera.
No.
No i też nie byłoby sensu jechać na ten objazd Tatr, jakby nie było widoków, nie?
Nie, nie byłoby widokowo, nie?
Także będziemy kończyć to i tyle, nie?
No.
No to widzimy się w następnym filmiku. Do zaś.